Siemano, nagrywa się to? Chyba się nagrywa. Witam Was, moi drodzy. Niestety dzisiaj żadnego filmiku na kanale nie będzie, będzie jedynie ten. I on trafi, tak jakby wiecie, w zastępstwie za to całe daily, żebyście mieli co oglądać, bo znajduję się w Budapeszcie, już Wam mogę zdradzić, żebyście wiedzieli, jakie będą następne filmy. Vlogowych filmów będzie naprawdę bardzo dużo jeszcze z tego Budapesztu. To jest tylko, wiecie, także Was chcę poinformować, że po prostu dzisiaj tego filmiku już nie będzie takiego z jakiegoś z rafta czy farminga, więc obejrzyjcie sobie, jak to jest wokół mnie. Niezła panorama. I co? Widzimy się ogólnie jutro. Jutro będzie już normalny filmik, chyba z rafta lub bądź farminga. Z rafta, tak mi się wydaje. A później to już tylko vlogi jakieś będą na kanale wskakiwały tak po kolei i wiecie, o co chodzi. Ja wam życzę miłego dnia. Oj, sorry. Piwo mi się odbija, bo wypiłem przed chwilą Heinekena za 20 zł. 20 ileś, 2000 chyba forintów. No, życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności od którego oglądacie ten odcinek. Wydaje mi się, że można uznać ten film jako taki, wiecie, w zastępstwie za to całe daily. Daily nadal będzie trwało i to jest po prostu uzupełnienie tego wszystkiego, żeby nie było, że daily się skończyło, czy po prostu nie udało mi się codziennie nagrywać jednego filmu, więc to jest po prostu w zamian i tyle, moi drodzy. Więc widzimy się już jutro. Trzymajcie się i do następnego. No to nara, nara, elo.